Pogadajmy o zajawkach, o tym, co ciekawe, nietypowe, inspirujące. Nazywam się Jędrzej Stachura, a wysłuchacie podcastu Szybki Temat, w którym goszczę ludzi z pasją. Zapraszam. Dzień dobry, w dzisiejszym szybkim temacie jest ze mną Jarosław Pietrzak, motocyklista, pasjonat dwóch kółek, mogę tak powiedzieć?
Tak, zdecydowanie tak.
Witam cię serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tej pasji, którą widzimy przecież wszyscy na drogach, bo większość jednak jeździ czterema kółkami, samochodami, ale patrzymy w lusterka i widzimy też motocyklistów. I chciałbym cię zapytać o te właśnie twoje doświadczenia. Wiem, że od podstawówki interesujesz się tematem motocykli.
Tak, dokładnie.
Skąd się wzięło to zainteresowanie?
Tak, od dzieciństwa interesuję się motoryzacją. Odkąd e, dostałem pierwszy internet na komputer, pojawiły się pierwsze filmy, których oglądałem motocyklistów e, na temat wojownicy ulicy. To były filmy e, motocyklowe motocyklistów ze Stanów Zjednoczonych. Miałem wtedy naście lat, nawet nie naście, w sumie siedem, osiem, a pierwszy motocykl, czyli motorynkę, dostałem po komunii w wieku dziesięciu, chyba dziewięciu lat.
Czyli to były te czasy pewnie dwa tysiące trzy, coś cztery, te lata, czyli gdzieś, gdzie Facebooka nie było na przykład.
Cztery dokładnie, no coś takiego. Nie, nie było, była nasza klasa wtedy.
Nasza klasa też, też tam byłem, e, uczestniczyłem. E, czyli takie czasy inne niż teraz. E, twój pierwszy motocykl.
Pierwszy taki prawdziwy motocykl.
Tak.
Pierwszy prawdziwy motocykl pojawił się, jak skończyłem jakieś szesnaście lat. I to jest nawet taka dosyć ciekawa historia, bo zarabiając na ten motocykl, no dokładnie.
No właśnie, skąd wziąć pieniądze na to?
Pierwszy motocykl zarobiłem grając w gry. Mając naście lat, grałem przez dobre kilka lat cały czas w jedną grę, na której można było dobrze, bardzo nawet dobrze zarobić. Od kilku złotych do kilkunastu tysięcy złotych. I w wieku szesnastu lat udało mi się zebrać pokaźną sumę z tej gry i przeznaczyć sobie na pierwszy swój prawdziwy motocykl, jakim było Kawasaki Z Z R sześćset.
O proszę. Czy to jest szybki motor?
Tak, to jest zdecydowanie szybki motocykl. Jako pierwszy zdecydowanie bym też powiedział, że to był za wcześnie, bo jeżeli ktoś by teraz chciał sobie kupić motocykl w wieku szesnastu lat, tak potężny, to zdecydowanie odradzam. Jako młody człowiek, no poszalałem, stwierdziłem, że wypłynę na głęboką wodę, chociaż rodzice nie byli zgodni ze mną i też nie byli świadomi tej mocy, którą posiadał ten motocykl, to ja i tak starałem się tak ur- urobić rodziców, aby zgodzili się na zakup takiego motocykla.
Żeby się zgodzili. Powiedziałeś, że to była gra.
Dokładnie.
Myślę, że naszych słuchaczy interesuje, jaka to była gra. Czy możesz zdradzić?
Ta gra generalnie jest stworzona w latach um, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i wiem, że trwa po dziś dzień i nazywa się Tibia. Mhm.
Znam, znam, grałem.
Tak?
Tak, to były też czasy Counter-Strike'a.
Tak.
No teraz to już w ogóle nie ma co porównywać do dzisiejszego świata gier. Wracając do motocykli, to jest jednak ryzykowne zajęcie, ryzykowny środek transportu.
I chcę cię zapytać o te emocje. Co ty czujesz, jak wsiadasz na motor i gdzieś jedziesz?
Po tylu latach, po których spędziłem na motocyklu, to już jest taka naprawdę rutyna. Ja osobiście jeżdżę ostrożnie. Od momentu, kiedy miałem kiedyś tam wypadek w młodym wieku, od tamtej pory naprawdę jeżdżę ostrożnie. Jeżeli chcę naprawdę przycisnąć, to tylko podczas samego wyprzedzania i wracam do swojej stałej takiej prędkości, aby naprawdę nie przyginać na ulicy.
Czyli odpowiedzialnie.
Tak, odpowiedzialnie, dokładnie.
Wspomniałeś o tym wypadku. Chciałbym zapytać o najniebezpieczniejszą sytuację, jaką miałeś.
W dwa tysiące czternastym roku to była moja wtedy pierwsza przejażdżka w sezonie, bo to był czternastego bodajże kwietnia. I po przejechaniu dosłownie pięciu kilometrów straciłem panowanie nad motocyklem w terenie zabudowanym, wyrzuciło mnie o krawężnik z drogi i uderzyłem wprost w zaparkowany samochód, a w sumie w jego dach, bo ten parking znajdował się dwa metry niżej, co unieruchomiło po prostu mnie na następne trzy miesiące, bo byłem w gipsie.
Czy to było spowodowane warunkami na drodze, czy...
Nie, to było właśnie spowodowane, e, młodzieńczą głupotą, dosłownie młodzieńczą głupotą, miałem wtedy dwadzieścia lat.
Aha, i od tego czasu jakby już spokojniej podchodzisz.
Tak, dokładnie. Mhm.
Czym jeździ odpowiedzialny człowiek w tym momencie? Czyli jaki motocykl teraz masz?
Aktualnie jeżdżę Suzuki Hayabusą. Jest to bardzo potężny i szybki motocykl. Kto jest motocyklistą, to wie, że Suzuki Hayabusa jest okrzyknięty i ma metkę taką najszybszego motocykla na świecie. Dlatego, że pierwsza generacja, która wyszła w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, przebiła barierę trzystu kilometrów na godzinę. I na tym się skończyło. Potem wszystkie motocykle już dostały blokady, żaden już nie rozpędzał się powyżej trzystu na godzinę, mimo to, że Hayabusa miała i tak nadmiar mocy po odblokowaniu, po pełnym odblokowaniu.
Aha, czyli dostały taki kaganiec.
Dokładnie. I teraz wszystkie już takie motocykle mają kaganiec według prawa do trzystu kilometrów na godzinę. A Hayabusa była tym pierwszym motocyklem, która dotrwała do ponad trzystu kilometrów na godzinę i pierwsza osiągnęła na torze taką prędkość.
Czy to jest już spełnienie twoich marzeń, jeśli chodzi o maszynę, czy jeszcze masz taki dream?
To jest moje spełnienie marzeń. Ja zakupiłem ten motocykl jakieś dwa lata temu i tak naprawdę to też nie jest moja pierwsza Suzuki Hayabusa, bo miałem wcześniej poprzednią generację, czyli taką pierwszą generację, tylko sprzedałem z powodu tego, że ten motocykl jednak nie był wystarczająco dobry dla mnie. Był po prostu już troszeczkę zniszczony po przygodach, więc stwierdziłem, że kupię sobie nowszy, taki jaki po prostu jest w moich marzeniach.
Chciałbym zapytać o sezon motocyklowy, bo jednak w Polsce to nie jest wymarzona rzecz. Okiem laika powiedziałbym, że można jeździć od pięciu do siedmiu miesięcy.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
Przebywając na grupach motocyklowych gdzieś na internecie, zauważyłem, że większość motocyklistów jeździ całym rokiem. I ja poruszając się na drodze nawet czteroma kółkami, no to czasami naprawdę widzę w grudniu, w okresie właśnie grudnia, stycznia i luty motocyklistów na drodze. Ja osobiście nie jeżdżę o tej porze roku. Ja, jeżeli mamy już temperaturę powyżej dziesięciu stopni Celsjusza, to wyjeżdżam na drogę i pod warunkiem, jeśli nie ma już tego pozimowego piachu na jezdni.
Czy opony są jedne na cały sezon?
Tak, tak. I właśnie do tego to też jest bardzo fajny argument i bardzo trafny argument, dlatego że opony mamy stworzone do wyższych temperatur, nie do niskich temperatur, tak jak w przypadku czterokołowych samochodów.
Przejdźmy do bliskich, do rodziny. Masz żonę, z tego co wiem.
Tak.
Jak ona się zapatruje na to? Czy nie wiem, podziela twoją pasję na przykład, czy to jest tylko wróć, tylko wróć cały i zdrowy jak najszybciej do domu?
W momencie, kiedy poznałem małżonkę, to ja już jeździłem na tych motocyklach. Tylko to był akurat też taki okres, kiedy chwilowo akurat nie miałem. I jak już kupiłem ten motocykl po okresie może pół roku, to naprawdę musiałem przetrwać wiele rozmów, abym nie robił tego i nie szedł w tym kierunku w przyszłości. No faktycznie, żeby coś mi się przypadkiem nie stało.
Ale powiedzmy, że ktoś chce zacząć, młody chłopak, może trochę starszy też, po dwudziestce. Jakie rady na początek miałbyś dla, dla kogoś, kto zaczyna swoją przygodę z motocyklami?
Uważam, że każdy może jeździć na motocyklu, czy to jest młoda osoba, czy to jest starsza osoba, w każdym okresie wieku można zacząć, można rozpocząć tą przygodę z motocyklami, ale faktycznie powinniśmy zwrócić uwagę na to, co kupujemy, żebyśmy nie kupowali najszybszych na start tych motocykli, bo naprawdę na polskich drogach ta prędkość nie jest do wykorzystania, to po pierwsze. Po drugie, im większy motocykl, tym też cięższy. Cięższy do opanowania, jest mniej skrętny, także no, to jest nasz minus w momencie, kiedy nawet jak zdajemy prawo jazdy i tak nie mamy tego doświadczenia. Po drugie, osoba, która dopiero rozpoczyna swoją przygodę, powinna poświęcić pewną sumę na motocykl, a drugą sumę poświęcić na ochronę siebie przed wypadkiem, czyli kask, spodnie, buty przede wszystkim i rękawice.
To nie są tanie rzeczy.
To nie są tanie rzeczy, dokładnie.
Ile trzeba mieć pieniędzy tak na start?
Bezpieczny motocykl zaczyna się od dziesięciu tysięcy wzwyż.
Chodzi o moc silnika, czy
Tutaj bym powiedział, jeżeli chodzi, ktoś wybiera pierwszy motocykl dla siebie, to zdecydowanie bym szukał coś z kategorii pięćset sześćset centymetrów sześciennych jako pierwszy motocykl. Oczywiście jeśli ma kategorię A, ewentualnie A dwa. Od dziesięciu tysięcy wzwyż możemy już zakupić sobie taki motocykl, który już tak naprawdę ma też piętnaście lat. Ale myślę, że za te pieniążki możemy kupić dobry stan. Jeśli chodzi o strój, to zdecydowanie od pięciu musimy sobie policzyć, że też wydamy. Czyli kask, rękawice, także tyle nas będzie to kosztować. Od pięciu tysięcy, tak dokładnie.
pięciu tysięcy? Wspomniałeś o przedziale wiekowym i powiedziałeś, że w każdej chwili można zacząć swoją przygodę. No ale czy to nie jest tak trochę jak z, jednak z prawem jazdy na cztery kółka, że jednak już z wiekiem tracimy ten refleks, wzrok się pogarsza i tak dalej, i tak dalej. Czy to faktycznie jest ten motocykl dla każdego, że, bo jednak tam są te prędkości, tam trzeba uważać też na innych kierowców
Tak, ale to już jest po pewnym okresie wieku. Jeżeli ktoś już naprawdę ma powyżej tych sześćdziesięciu pięciu lat, to faktycznie powinien zwrócić uwagę na to, co kupuje, bo już faktycznie sprawność tego człowieka no nie jest taka jak młodego człowieka, tak? I zdecydowanie powinien wolniej się poruszać na tym motocyklu i może nie wpchać się w taki mocny ruch na drodze, czyli korzystać z takich bocznych dróg, jeździć troszeczkę po wsi i zawsze frajda, także, także jest takich przejażdżek.
rekreacyjnie, a może w takim razie motor turystyczny.
Dokładnie. Tak, na przykład turystyczny. Coś w rodzaju choppera, cruisera.
A ty bardziej choppery czy ścigacze? Jak to wygląda u ciebie?
No mój motocykl to jest taki stricte sportowy motocykl, sportowo-turystyczny, bo jest bardzo też wygodny na turystykę.
Ale w swoim życiu miałem jednego choppera i miałem go przez okres prawie trzech lat. I zjeździłem nim Polskę. Wygodny, ale nie był to jednak motocykl dla mnie.
Mówi się, że motocykliści to dawcy narządów. Jest takie powiedzenie w Polsce, gdzieś tam się je słyszy co jakiś czas. Co o tym sądzisz?
To jest mit. Mit i bajka. Osobiście się z tym nie spotkałem. Motocykliści sami na siebie tak nie mówią. Ja myślę, że to powstało dwadzieścia lat temu, kiedy te pierwsze szybkie motocykle weszły do Europy. One się pojawiały pomiędzy autami typu jak Polonez, Fiat Duży i dlatego ludziom się zdawało, że to są dawcy narządów, bo jeździli z dużą prędkością.
Czyli była różnica prędkości.
Tak, dokładnie. A teraz no większość aut tak naprawdę no, nie odchodzi od tych motocykli, które przeciętnie ludzie kupują.
Tych mitów jest więcej. Czy jest taki, który ci najbardziej przeszkadza?
Zdecydowanie więcej. Jest jeden mit, który jest no, dosyć drastyczny. Mówiono kiedyś, nawet się spotkałem, że niektórzy ludzie, którzy nie mają świadomości w ogóle nic o motocyklach, nie mają żadnej styczności z motocyklami, wypowiadają się, że niektórzy motocykliści zakładają sobie pętlę na szyję i to jest najstraszniejszy mit, jaki w życiu słyszałem. Nigdy wśród motocyklistów nie usłyszałem, żeby chociaż jedna osoba tak wykonała, ewentualnie ktoś znajomy, ewentualnie ktoś w klubie motocyklowym, no nie było takiego, tak, takiego przypadku, a jednak od starszych ludzi, którzy już są po pięćdziesiątce, można takie zdanie usłyszeć.
Aha. Pętlę na szyję, czyli...
Tak. Ci ludzie tak tłumaczą, że w momencie, kiedy motocyklista ma wypadek, jakikolwiek, to po to, aby, no niestety, w trakcie uderzenia w jakiś samochód motocyklista ma małe szanse na przeżycie. To aby sobie zmniejszyć te szanse i nie być tak zwanym warzywem, zaciska mu się pętla na szyi i umiera.
No to to jest drastyczne, faktycznie. Nie słyszałem o tym. To jest krzywdzące.
Słyszałem wielokrotnie, tylko od ludzi, którzy nie jeżdżą na motocyklach i nie mają żadną styczności z motocyklistami.
I właśnie czy na przykład ja oglądałem serial Synowie Anarchii, nie wiem czy...
Oglądałem.
Mimo że to był serial też o kryminalistach, ale był on o ludziach, którzy w pewnej grupie mają pewien etos, czy też e, formułę, formę zachowań, których się trzymają. Czy w tej grupie motocyklistów e, swojej, bo pewnie masz, masz znajomych, którzy jeżdżą i jeździcie też razem, czy widzisz takie jakieś e, twarde zasady, których nie można przekraczać?
Twarde zasady, może bardziej reguły i regulamin jazdy w grupach ewentualnie. No jest kilka reguł, na pewno nie jeździmy um, jeden za drugim, jeżeli jeździmy w kilkunastu, tylko na przemian, jednym pasem. Zazwyczaj jeżeli ktoś zostaje w tyle gdzieś tam na światłach, to ta ostat- ostatnia osoba z y, kolejki, która wyjechała już, musi poczekać na tą poprzednią grupę. To jeśli chodzi o regulamin. A druga kwestia to może jest to, że wszyscy motocykliści siebie pozdrawiają poprzez L W G, czyli tą lewą w górę.
No i właśnie, L W G.
Czyli to jest pozdrowienie, bo o to też miałem pytać, ale uprzedziłeś moje pytanie.
Tak, dokładnie. Okej. L W G to tak naprawdę gest. Przez ten gest pozdrawiamy nadjeżdżającego z przeciwka motocyklistę. Mimo że go nie znamy, mimo że to nie jest nasz żaden rówieśnik, znajomy, no to po, poprzez podniesienie tej lewej ręki do góry, troszeczkę wyżej niż kierownica, my pozdrawiamy, a motocyklista z naprzeciwka także nas pozdrawia.
Czyli to oznacza, że się lubicie, czy...
To oznacza bardziej, że jesteśmy jedną wielką rodziną. Czyli wszyscy motocykliści to jedna wielka rodzina.
I właśnie, a jest też druga rodzina, w której też jesteś od czasu do czasu, bo jeździsz też samochodem.
Mhm.
Ale czy jest na przykład taki klimat, jak to się mówi, czy jest taki klimat, że jednak ci, co prowadzą samochody, w momencie, gdy jesteście w tej grupie, są waszym jakby wrogiem?
Nie. Myślę, że nie. Bardziej może wrogiem, jeżeli jest bardzo zatłoczone miasto. Jeżeli wjedziemy tym motocyklem faktycznie w miasto, to musimy naprawdę na siebie uważać. Tym bardziej, że wielu motocyklistów faktycznie porusza się pomiędzy autami i faktycznie ci kierowcy aut mogą nas nie widzieć. Dlatego może wyszła taka metka?
Taka łatka może.
Łatka, no.
Przyznaj, czy jest tak, że sobie myślisz, a zakorkowana powiedzmy Warszawa, tutaj jesteśmy w Warszawie dzisiaj, czy jak mijasz te samochody stojące w korku, czy myślisz sobie, a wy stójcie, a ja sobie jadę, bo, bo mogę.
Nie, nie myślę tak naprawdę. Ja po prostu jadę, jeśli mogę. A to dlatego, że ja, będąc ubrany w pełną skórę, przy pełnym słońcu, gdzieś ponad trzydzieści stopni Celsjusza, to naprawdę bym się szybciej ugotował niż te osoby bez klimatyzacji w tym samochodzie. Także jeżeli jest taka możliwość, to staram się po prostu poruszać.
Jeździsz po polskich drogach, czy przez te lata zauważyłeś jakąś taką większą świadomość u kierowców, mam tu na myśli samochodów i mam tu też na myśli to na przykład robienie miejsca na pasie, żeby motor mógł przejechać, bo czasem stoimy skrajnie do lewej, a tutaj motor mógłby się zmieścić i na przykład ktoś zobaczy cię w lusterku, no to zjedzie delikatnie na prawo i masz zielone światło, żeby jechać dalej.
Mhm.
Czy, czy to się poprawiło przez lata?
Zdecydowanie tak. Obserwując ten okres, który był dziesięć lat temu, e, kiedy motocykli faktycznie było na drogach mniej, faktycznie było ciężko się przecisnąć pomiędzy nawet autami, ewentualnie ktoś faktycznie nas nie przepuszczał na tej drodze. Teraz jadąc jakąś polną drogą, gdzie przed nami jedzie auto, zdecydowanie zjeżdża na prawą stronę, nawet puszcza nam kierunek, że możemy bezpiecznie sobie go wyprzedzić.
A jakie najczęściej y, trudności spotykają motocyklistów na polskich drogach? I czy jest jakaś różnica na przykład y, pomiędzy polskimi drogami a tymi europejskimi?
Pytanie w sumie o jakość dróg w tym momencie, bo faktycznie jakość dróg ma sporo do życzenia, na terenie Polski bynajmniej.
Jeśli chodzi o autostrady, ok, a jeśli chodzi o jakieś boczne drogi, no to faktycznie mamy bardzo dziurawe te drogi, musimy uwaza-, uważać, a szczególnie nocą, bo możemy nie zauważyć jakiejś dziury i faktycznie ta przednie koło może gdzieś tam wtrącić w jakąś dziurę i możemy załapać szlifa. A jeśli chodzi o zagraniczne drogi, bo też jeżdżę trochę po zagranicą, ale akurat tu na czterech kółkach, to tam są zdecydowanie lepsze drogi, nawet boczne.
To może o te europejskie wyprawy cię zapytam. Jaka była najfajniejsza, najdłuższa?
Na motocyklu. Prawdę mówiąc, to na motocyklu to jeżdżę tylko po terenie Polski. Jeżeli wyjeżdżam poza granicę Polski, to już są cztery kółka. Ale najdłuższa moja przejażdżka na motocyklu była dwa lata temu, kiedy pojechaliśmy razem z moim szwagrem, bo też jeździ na motocyklu, na nagrania właśnie mojej Hayabuzy do programu internetowego, aby nagrać właśnie mój motocykl. I to było czterysta pięćdziesiąt kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. Wyjechaliśmy o piątej nad ranem, dojechaliśmy na miejsce z jedną naprawdę krótką, pięciominutową przerwą na toaletę. Nagrania trwały jakieś cztery do pięciu godzin i wróciliśmy jeszcze tego samego dnia, gdzieś po północy parę minut. Także prawie dziewięćset kilometrów jednego dnia na motocyklu plus nagrania.
Prowiant na tak długą trasę yy, pakujesz?
Nie, tylko zatrzymanie się naprawdę raz do sklepu i ewentualnie na miejscu. I chciałem jeszcze zaznaczyć, że ja pamiętam doskonale, że dwa dni wcześniej na tym motocyklu też wróciłem z nadmorza, także też miałem już ponad trzysta kilometrów za sobą, miałem dwa dni przerwy i ten wyjazd na nagrania.
Czy to nie jest męczące? No bo jednak ręce pracują, nogi pracują. Yy.
Myślę, że jest męczące, nawet odczuwam to, moje plecy odczuwają to, mimo to, że już mi się zbliża ta trzydziestka, to zauważyłem fak-, faktycznie, że moje plecy, e, im dłuższa trasa, tym muszę tę przerwę jednak wykonać, troszeczkę się przeprostować, wyprostować, no odczuwam jakieś już bóle.
Czyli w porównaniu do samochodu, jak byś ocenił wygodę?
Zdecydowanie w samochodzie dużo, dużo wygodniej.
Samochód na trasę, a motocykl na, na spełnianie swojej pasji też.
Tak. Przejażdżkę. Dokładnie.
I częścią twojej pasji stał się też TikTok, media społecznościowe. Kiedy zacząłeś, kiedy wpadłeś na to, że TikTok może być fajną rzeczą, jeśli chodzi o motocykle?
Sam osobiście go pobrałem jakieś dwa lata temu i pół roku później stwierdziłem, czemu by samemu nie spróbować. Nie ma żadnego kontentu na temat motocykli, dużo jest na temat aut, em, samochodów, a na temat motocykli żadnego twórcy nie ma. Stwierdziłem, że będę pierwszą osobą, która coś zacznie robić w tym kierunku i od półtora roku, e, tworzę filmy właśnie na TikToka.
Czy widzisz popyt na tego typu treści?
Mm, zdecydowanie tych osób jest mniejszość niż w jakimś kontencie zwierząt czy czymś innym, e, ale w-, widzę, że z powodzeniem ludzie, którzy mnie oglądają, fascynują się także motocyklami i, e, dopingują mnie w tym, co robię.
Na pewno nasi słuchacze chcieliby usłyszeć, jak, jak ciebie tam znaleźć, czyli jaki masz po prostu nick na
Jarecki T V.
Jarecki T V, polecamy Państwu. Czy to środowisko jest ogólnie pomocne?
Motocykliści sami sobie Ja myślę, że tak, faktycznie, bo jeżeli, dajmy na to, kierowca auta zatrzyma się na poboczu, bo złapał gumę, to mało który kierowca innego auta zatrzyma, aby mu się pomóc, tak? Aby mu pomóc tak naprawdę nawet zmienić koło, a jeśli jakiś na motocyklista stoi na poboczu, ogromne prawdopodobieństwo jest takie, że następny motocyklista, który będzie nadjeżdżał, na pewno się zatrzyma, aby w czymś mu pomóc.
Miałeś takie sytuacje?
Nie, na szczęście nie, e, nigdy gumy nie złapałem, e, ale myślę, że na pewno taka osoba by się zatrzymała i ja na pewno.
A jeśli mówimy o zatrzymaniach, to jakie są relacje motocyklistów z policją? Bo to też chyba różnie bywa. Czy policjanci nie lubią was, bo jesteście w stanie i szybko, i sprawnie im uciec?
Szczerze mówiąc, e, sam mam kolegę, który pracuje w policji i jeździ na motocyklu. Ma po prostu dyżury na motocyklu, ale ja samą styczność z, moto, z policją na motocyklu, czy w ogóle jakąkolwiek policją, miałem tylko raz, prawdę mówiąc. I to, co jest ciekawe, tydzień po odebraniu prawa jazdy na motocykl. Czyli jak miałem osiemnaście lat? osiemnaście lat wtedy miałem.
Czyli świeżak.
Świeżak, dokładnie. I to było po prostu przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym. Chyba miałem wtedy ponad siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Mhm. I czy ze względu na to, że to był twój pierwszy raz i byłeś tak świeży, panowie policjanci przymknęli oko, czy
Nie, nie było przymknięcia wtedy oka. Skończyło się po prostu mandatem. Małym, bo małym, ale mandatem.
po prostu mandat? A czy są wśród policjantów pasjonaci, którzy gdzieś może słyszałeś od kolegów jakieś historie z policjantami, czy na przykład interesują się tym, co jest tam, powiedzmy w cudzysłowie, pod maską?
Myślę, że gdy są wydarzenia motocyklowe i policja jest razem z nami, to bardzo właśnie często ci policjanci pytają się właśnie motocyklistów, co, jakie silniki są w ich maszynach, oni są sami zaciekawieni, jakie to są motocykle, czy też nawet jak samochody przyjeżdżają jakieś sportowe na takie wydarzenia, to też widać, że ci motocykliści też się tym interesują.
To też chciałbym cię zapytać o zloty na przykład. Czy są jakieś doroczne zloty, coroczne zloty motocyklistów w Polsce? Jak to wygląda?
Zlotów motocyklowych jest bardzo dużo. Jeżeli ktoś siedzi na grupach w internecie, szczególnie na Facebooku, to te zloty są regularnie co tydzień. Od momentu, kiedy zaczyna się już ciepło, czyli na przykład kwiecień, to co tydzień, praktycznie co weekend jest jakieś rozpoczęcie sezonu motocyklowego, potem są jakieś urodziny tego, urodziny tamtego. Praktycznie w całej Polsce, jakby ktoś miał czas, to mógłby jeździć co weekend na każde spotkanie.
I imprezować tam.
Dokładnie.
Grille, kiełbaski, jakieś takie rzeczy?
Tak, dokładnie. Bardzo często to organizuje jakaś gmina, po to, żeby zaprosić tych motocyklistów, dla tych dzieci nawet, tak? Fajnie, bo to jest nawet za darmo dla tych, dla tych dzieci. E, można przewieźć takie dziecko też. No to jest fajna frajda dla wszystkich w sumie. Nie tylko dla motocyklistów.
Ale to jest na zasadzie takiej, powiedzmy, wystawy bardziej, nie ma tam wyścigów.
Wyścigów nie. Ja bym to rozdzielił na trzy rodzaje różnych spotkań. Pierwsze to są właśnie typu coś, jakaś zbiórka dla, dla dzieci, jakieś motoserce, zbiórka krwi.
Inne spotkania motoryzacyjne to są bardziej dla osób, którzy bardzo kochają ciężkie motocykle i szczególnie chyba starszych osób, czyli typu cruiser, e, chopper. Wtedy leci jakaś muzyka rockowa, to są wtedy takie spotkania bardziej dwudniowe z namiotami. A trzeci rodzaj spotkań to jest chyba dla tych e, najbardziej usportowionych, którzy gdzieś tam wyjeżdżają na jakieś boczne drogi, droga jest zamknięta i bawią się po prostu w takie ala małe wyścigi.
I tym miłym aspektem spotkań, gdzie te motory jednak łączą ludzi, zakończę dzisiejszy odcinek Szybkiego Tematu. Dziękuję Ci, Jarku. Ze mną był Jarosław Pietrzak, motocyklista z pasją.
Ja też bardzo chciałbym Ci podziękować i pozdrowić wszystkich słuchaczy.
A Państwa zapraszamy na kolejne odcinki Szybkiego Tematu. Ja nazywam się Jędrzej Stachura. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.